Siemanko moi drodzy, z tej strony Zephyrialis, witam Was kolejny raz już w Alkatrii. Troszkę się zmieniło, jak widzicie mam teraz jakiś nietypowy skin. Jest to skin poszukiwacza przygód, który został mi przyznany na podstawie tego, że dostałem na 5 dni pakiet Złotego Dorsza, czyli tam jakiś premium pakiet, który daje mi fajne bonusiki, na przykład z tego co wiem, między innymi tę torbę. To jest na 5 dni dla osób, które dobiły przynajmniej ten 10. level. Więc chyba się troszkę załapałem. Więc takowe jakieś cośki mi tutaj skiny doszły. Plus tam jakieś na przykład rozszerzenie depozytu i tak dalej, i tak dalej, z czego z depozytu jeszcze nie korzystałem. Czy coś jeszcze się zmieniło? 21 level chyba dobiłem poza odcinkami, jeśli się nie mylę. Troszkę tutaj sobie uporządkowałem też. I wykonamy sobie dzisiaj questa na 21 poziom. Questa u Baltazara. Więc tutaj po kolei niezwykła mikstura. Zdobycie żabiego mięsa, kurzego jajka, storczyka piaskowego. Dobra. Storczyk piaskowy, no to tutaj. Żabie mięso nie będzie ciężkie. Nie wiem co z kurzym jajkiem. Chociaż wiem, że dało się je złowić, wykopać na wykopaliskach starych. Ale to zobaczymy, może gdzieś tu będzie jakiś kurczak. Gdzieś się chyba kurczaki kręciły, jeśli się nie mylę. Tylko trzeba by to skminić. No okej, dobra, nie dostaliśmy od razu mięsa. Więc się kręcimy. <clears throat> O, jest kura. Jest kura, jest kura. Please daj jajko. No i na tym się dzisiaj skupimy. O, nieźle. Na tym się dzisiaj skupimy, czyli wykonamy sobie to zadanko i myślę, że to będzie wystarczające na dzisiaj. Już się czuję prawie zdrowy, więc końcówka chorowania, więc już niedługo będę brzmiał coraz lepiej. Ale niestety, ale przez cały weekend będziecie słyszeć ten sam głos co dzisiaj, czyli jeszcze troszkę chory, ze względu na to, że muszę Wam dzisiaj do przodu nagrać. Tak jak wspominałem w odcinku z Margonem, mam w ten weekend zajęcia, dawno nie było i muszę sobie nagrać z wyprzedzeniem. Co jest? Mamy żabie mięso, mamy storczyk piaskowy, wysiedziane kurze jajko. Może ja po prostu potrzebuję zwykłego kurzego jajka. Czyli trzeba jeszcze jakąś kurę ubić w razie W. Sprawdzę u Atrama, czy da się u niego kupić. Jak nie będziemy mieć z tej kury zwykłego jajka, Nie ma. To trzeba będzie według mnie pokopać w starych wykopaliskach. Więc no cóż, bo tam pamiętam było zwykłe kurze jajko. I myślałem, że tutaj to wysiedziane kurze jajko będzie tym samym. Nie uznane za to samo, ale widzę, że ewidentnie nie. Więc próbujemy dalej. <clears throat> Kura już się pewnie zrespiła, skoro żaby się zrespiły. Jest wcześnie, jest 7:30 rano. Ale teraz mi najdogodniej dla was coś nagrać. Dzisiaj już mam nadzieję dam radę wybrać się na siłkę. Żeby troszkę się poruszać, bo za dużo tego lenistwa i siedzenia w domu jak dla mnie. <clears throat> Więc no znowu wysiedziane. Czy ja egzekuzy muła mogę dostać zwykłe kurze jajko? I tu jest skrzynka, chyba o niej nie wiedziałem. Dokładnie. Matko, dużo eliksirów poczytalności. Nice. Publiczna egzekucja. Czy to była kura? Kura. Bijemy. Nic nie dała. To będzie cięższe niż myślałem, wiecie? Myślałem, że wystarczy po prostu dziabnąć sobie kurę i tyle. Sprawdźmy co u muka. O, jeszcze kura. Czy gdzieś to możemy kupić? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, więc będzie ciężko. Znaczy, tutaj nie możemy tego kupić, ale myślę, że gdzieś się znajdzie miejscówka, na przykład w Asgardzie. O, jest zwykłe kurze jajko, nice. Widzicie, jak już miałem plan iść do Asgardu, to akurat idealnie kurze jajko wleciało. Ciekawi mnie, co je różni. Tu mamy kurze jajko, nie wyróżniające się, a tutaj mamy... Jakie? Idealnie wysiedziane. Okej, rozumiem, idealnie wysiedziane. Potrzebuję on zwykłego. Dobra. Udaj się w strome miejsce w dolnej części Wyspy Rozbitków, to wiem gdzie. Idąc w lewo, zaraz obok sklepu myśliwego Lewisa. Spróbuj rozłupać część skały, aby zdobyć piasek z wnętrza wyspy. Strome miejsce. Na Wyspie Rozbitków, czyli tutaj. Strome miejsce. <clears throat> Dobra, odpoczniemy chwilę, nie chcę zginąć od tego. Dobra. Piasek z wnętrza wyspy. Przydatne, wow. Ma status przydatne. Nice. Eliksir poczytalności to niech tutaj sobie będzie. Tu go chyba nie używam. No nie. No dobra. I czy to już wszystko?
Naprawdę? To jest tylko tyle? To jest quest na 20 poziom? 21? Aż mi trochę przykro. Aha, aha. I kupon woźnicy dostaliśmy. No dobra, nie no to przecież nie zostaniemy z samym takim questem, bez przesady. Kupon woźnicy to fajna sprawa, bo mogę mieć szybszą podróż. Nie wiem, jak wygląda podróż między kontynentami, ale jak długo to trwa, ale jeśli niedługo, to tak naprawdę mogę sobie je sprzedać, bo za jeden ten kupon dostanę 54 koła, więc wiecie, troszkę tego jest. Na razie go trzymam w razie W, gdyby był jednak bardzo przydatny. Ale no, zobaczymy, zobaczymy. Skoczmy sobie do jakiegoś handlarza, wiem, że już jednego minąłem przed chwilą. I sprzedajmy sobie nadmiar itemków. I zobaczymy, co dalej. Oczywiście tak wybieramy plecak. 25 sztuk złota od idealnie wysiedzianego jajka. No i tutaj oczywiście takie pierdółki, które mi się nie przydadzą, bo są na inne profki. I już 16 koła wchodzi. A tutaj w ogóle to, co jest ciekawe, skórzany kaftan ja przed chwilą sprzedałem na maga, ale jest też na wojownika, więc to jest bardzo ciekawe, że te itemki uzbrojenia są praktycznie te same dla każdej profesji, zależy na co trafisz. Więc imo very, very ciekawe. Chodźmy do wyschniętej zatoki. Możliwe, że będzie miał dla nas questa jeszcze jeden gościu. Więc to sprawdzimy. Tutaj jest palma. Też przyglądam się od razu drzewom, bo zacząłem zbierać drzewa. Na przykład kłody sosnowe. Szczególnie te rzadsze drzewa, a nie palmy. Ze względu na to, że są przydatne do tych questów dziennych z Asgardu i w poprzednim odcinku się pomyliłem. Okazuje się, że questy dzienne są od 25 poziomu. Nie wiem, czemu mi się uwidziało, że od 20. Okej, czyli jednak nie ma do nas questa. Nie wiem, czemu mi się uwidziało, że od 20 poziomu, ale tak naprawdę są od 21, więc od 25, przepraszam, więc no niestety. Tu jest quest dzienny od Mephisto, ale to polega na przekopywaniu tak naprawdę wielokrotnie przez długi czas, przekopywaniu wykopalisk, żeby zdobyć 25 białych muszli. Ja w sumie mogę się znowu podjąć tego questa, ale w momencie, kiedy mi wyjdzie 25 białych muszli, żeby ich znowu nie kopać. O, widzicie, tutaj za pierwszym razem, a tutaj też za pierwszym razem biała muszla. Widzicie, farcik, czyli będę sobie zbierał, jak będę tu przechodził obok i w końcu sobie tego questa zrobię od ręki. No tutaj już wypadło złoto, które warte jest trochę złota.
Więc tak to wygląda. No i tak się na wykopaliskach zbiera, moi drodzy. Klika się dwa razy, one się respią w krótkim czasie, a potem przez dłuższy czas ich nie ma. Więc potem przez dłuższy czas trzeba czekać. Tutaj zetnijmy sobie to drzewo, żeby odsłonić sobie trochę te elementy. I to chyba pierwsze się zrespi, tak? Tak czy siak zaraz powinno się zrespić. Na ten moment mam 4 te muszle. No i zobaczymy, co dalej. W ogóle zdobyłem też kryształową muszlę, ale muszę czekać, bo dalej na tym poziomie nie jestem w stanie opchnąć tej muszli Mephisto. A jest tam opcja dialogowa, że znalazłem kryształową muszlę, więc obstawiam, że może to na 25 poziom jest. Ciekawostka. Ja teraz właśnie wykopałem zbitą butelkę. Zbita butelka chodzi drożej u handlarzy niż zwykła butelka. Niż taka całościowa. Taka ciekawosteczka. Okej, biała muszla. Nice'u. Okej, kolejna zbita butelka. I ostatnie wykopalisko na teraz, w najbliższym czasie. No dawaj, dawaj. Żelazne rękawice. Czyli coś, co się wszystko sprzeda. I dobra. W takim razie lecimy dalej. Nie, za nisko zszedłem. Chciałem iść do rybaka. Bo rybak też powinien mieć jakiegoś questa. Już jednego chyba u niego robiłem. Ale z tego co wiem, to powinien być jeszcze jeden. Więc sprawdźmy to. Tak, jest questik. Zerknąłem na szybko, jest to questik na 19 poziom. Więc pomożemy mu. Magazyn ryb. Udaj się do prywatne łowisko, wyschnięta zatoka. Musimy je znaleźć. Prywatne łowisko. Czyli ono jest tutaj tuż obok. No to spoko. To lecimy. Znajdź specjalne łowisko. A, tutaj jest. Myślałem, że jakoś inaczej usadowione będzie, ale dobra. O, tutaj też widzę jakiś questik łowcy. Kiedyś był na piratów. Zobaczymy co teraz. W sensie ja już sobie zobaczę po odcinku, bo i tak prawdopodobnie już chwilę sobie ten... Już chwilę prawdopodobnie się tutaj bawię z tym odcinkiem. Dobra, mamy 3 duże ryby. Mała rybka i duża ryba. Właśnie, żona rybaka coś wymienia na coś te małe rybki, jakby co. Więc jak będziecie tutaj łowić, to jak wpadną wam małe rybki, to możecie je wymienić u żony rybaka. Tutaj, żony Jofana. Dobra. Okej, czyli zajmujemy się obrabianiem tych rybek. Gdzie tu blat?
Tu jest blat, dobra. Nie widziałem tej poświaty. Dobra, oczyściliśmy. I tyle? Okej. 5000 złota, 2000 doświadczenia i czerwone grosze. Nice. Zerknijmy, czy za jedną małą rybkę jesteśmy coś w stanie ugrać. 50 sztuk złota. Za 10 małych rybek dostajemy 110%, czyli 550 sztuk złota. Lub jeśli potrzebujecie, to eliksir. Więc spoko. Według mnie całkiem spoko. I to z tego łowiska. Chyba da się z niego poza questem łowić, jeśli się nie mylę. Zerknijmy na to. Naprawdę. What the fish. No dobra, no. Trudno. Ale tutaj możecie łowić. I trzeba oczywiście wędeczkę sobie tutaj przesunąć. Ok. Czyli trzeba zrobić tak. Zwalniacie miejsce czymś jednym. Tak. Przerzucacie tutaj wędkę. I teraz możecie łowić. I teraz tak, mamy karpia na przykład. No i to łowienie daje nam przeróżne itemki, więc to jest bardzo ciekawa sprawa, można na tym ładnie zarobić. Podobnie jak na wykopaliskach. Ale dobra, moi drodzy, tyle na teraz. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo zarówno Alkatrii, jak i Margonem będzie więcej. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!